Mały żart UFO nad USA. Wierzymy w kłamstwa NASA, kłamstwa autorytetów naukowych, czyli uznajemy pozorne rozumowanie eks-autorytetu połączone z tresurą szkolną. Poszukiwanie prawdy o Antarktydzie to fascynująca droga, na której końcu jest przejście do nowego duchowego świata. Faktycznie stosujemy tu metodę dedukcyjną. Najpierw tworzymy hipotezę, która jest całkowicie niezgodna z obowiązującą wykładnią prawdy o Antarktydzie. Czyli faktycznie w naszym umyśle, w naszej świadomości dokonujemy orwellowskiej myślozbrodni. Do tej rewolucyjnej hipotezy, tej orwellowskiej myślozbrodni, czyli Antarktyda to obwarzanek wokół płaskiej Ziemi, szukamy faktów, a także prawdopodobnych obserwacji, które uznajemy za prawdziwe. Ciąg takich uznanych przez nas faktów i obserwacji daje nam poszukiwane potwierdzenie naszej hipotezy, że Antarktyda jest obwarzankiem wokół płaskiej Ziemi. Na końcu naszych poszukiwań wyzwalamy się z medialnej niewoli, czyli po prostu uciekamy z więzienia. Zapraszam do niezwykłego materiału o starych atlasach i mapach Antarktydy. Mają Państwo przed oczami niezwykły wynalazek antykwaryczny. Wielki szkolny atlas geograficzny z czasów Niemiec hitlerowskich. Na karcie tytułowej widzimy wydrukowany rok wydania. 1940 rok. Mapa podbojów Niemiec hitlerowskich na rok 1940. Ogłupione propagandą niemieckie dzieci zakreślały swastyki na tej mapie. Całe szczęście, że to już jest poza nami. Na stronie 41 w prawym dolnym rogu widzimy przybliżoną mapę Antarktydy. Za chwilę zobaczymy tę mapę Antarktydy w zbliżeniu. Antarktyda ma plan koła z dużymi wcięciami. Na górze jest Morze Weddella i na dole Morze Rossa. Proszę Państwa, taki kształt Antarktydy jest do dzisiaj. Nie ma żadnych zmian.
Widzimy przylądek pod ziemią ognistą, po lewej z górnej stronie, obok jest Morze Weddella i na dole Morze Rossa. Nic się nie zmieniło od tej pory. Od 85 lat obowiązuje taki sam kształt Antarktydy. Żeby stworzyć mapę Antarktydy, trzeba byłoby ją po prostu opłynąć, zmierzyć szerokości geograficzne, długości geograficzne i mniej więcej narysować. Czyli wynika z tego, że Niemcy już wtedy opłynęli Antarktydę. A jakie są tego dowody? Czy to jest w jakiejkolwiek prasie, czy Goebbels o tym trąbił w gazetach reżimowych w czasie hitlerowskich Niemiec? Nic takiego nie było. A zatem to jest kształt fikcyjny, ponieważ opłynięcie Antarktydy było wtedy niemożliwe. A jeśli byłoby możliwe, to z pewnością Goebbels by to wykorzystał w propagandzie hitlerowskiej. A teraz widzimy kompletną fikcję. Na dole, w prawym dolnym rogu widzimy powierzchnię Antarktydy. 14 200 000 kilometrów kwadratowych. Już wtedy Niemcy znali powierzchnię Antarktydy. Proszę Państwa, przecież to jest jakaś paranoja. To jest jakieś gigantyczne oszustwo. Skąd Niemcy znali powierzchnię Antarktydy? Mało tego, ta powierzchnia Antarktydy jest powielana do dzisiaj. Za chwilę zobaczymy Wikipedię. Wikipedia podaje dokładnie taką samą wartość powierzchni Antarktydy. 14 200 000 kilometrów. Jak hitlerowcy zmierzyli tę powierzchnię Antarktydy? Balonami latali? Robili zdjęcia z kosmosu poprzez satelity? Przecież to jest jakaś paranoja. To jest oszustwo, które trwa od 80, co najmniej od 85 lat. Co najmniej. Teraz widzimy aktualną stronę z Wikipedii. Widzimy identyczny kształt Antarktydy i identyczną powierzchnię Antarktydy. 14 200 000 kilometrów. I dodatkowo jeszcze, żeby było śmieszniej, jest odnośnik, który się ukazuje na ekranie, że to pochodzi z danych od Centralnej Agencji Wywiadowczej, CIA. W tym fragmencie filmu mamy czarno na białym udowodnione, że zarówno kształt Antarktydy, jak i powierzchnia Antarktydy to jest całkowita fikcja wyssana z palca. Po raz kolejny widać, że NASA kłamie, Wikipedia kłamie, że wszyscy kłamią, jeśli chodzi o kształt Antarktydy oraz powierzchnię Antarktydy.
W następnej części filmu dokonamy przeglądu kształtów i powierzchni Antarktydy i sądzę, że będzie jeszcze ciekawiej. Zobaczą Państwo fikcje, fikcyjne kształty i ciągle powtarzaną tę samą powierzchnię. Cały czas jest powtarzany ten sam kształt Antarktydy i ta sama powierzchnia. Zapraszam do kolejnej części materiału.